Bonżurek ludziska! Z tej strony Recek, a to jest Tropico cztery. Tak, dokładnie, kolejny odcinek serii Na Luzie. No i cóż, co my tu ostatnio dokonaliśmy? Otóż, pobudowaliśmy trochę tu ministerstwo, tu zapewniliśmy trochę rozrywki, kościół, dostawy jedzenia. O, kopalnię też mamy przy okazji. I wow! Jaka ładna wiadomość na dzień dobry. pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy do-, <laughs> dolary zarobione dzięki eksportowi.
Peace and love, dear Presidente. Please accept this flower wreath as a gift and hear my plea.
Przestańcie wycinać nasze drzewa i kopać w naszej ziemi. No i... Um, wiecie, to mi tak trochę nie pasuje, gdyż... No, musiałbym natychmiast...
A drought, Presidente.
Wow, co to jest?
Mother Nature is gently reminding us how many resources we consume.
Susza. No, w sumie wypadałoby. Aj. Czyli co oznacza jedno, że będzie trzeba nawadniać dodatkowo pola i... Ogólnie. Tak. Jeszcze pomoc finansowa. Dobra, zajmijmy się może meritum. Czyli co za tematy wam dzisiaj przygotowałem? No cóż, myślę, że tak dwa, może trzy, jak będzie starczyło czasu. Tak myślę. Otóż, no cóż, powiem, że ostatnio zacząłem dość mocną serię Tropico. No cóż, myśl, dzisiaj chyba takiego mocnego początku nie będzie jak ostatnio, ale... Okej, tu nawodnimy pole. Nawadnianie pola, okej. Tu też. I tu. O, i widać już śmigłowce nawadniają pola. Świetnie. Czy nie będzie problemu z jedzeniem i... O, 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 gdzieś jeszcze, gdzieś jeszcze? Nie. Kurde, mało co tu widać, ale do rzeczy, co ja przygotowałem konkretnie za tematy? No już pierwszy będzie taki w miarę luźny, a to się będzie dotyczył filmu i co... Na którym ostatnio byłem w kinie. Tak, ostatnio było Życie Pi, a dzisiaj co? A mianowicie nowy, że tak powiem, kas... <laughs> Nie, nie kasowy, ale po prostu przebój Quentina Tarantino pod tytułem Django. Tak, klimaty westernu, Dziki Zachód, rasizm, niewolnictwo i te, tego typu sprawy. Otóż, co mi się spodobało w filmie Django? No nie no, ogólnie coś mi się spodobało, czy nie? No cóż, ten film bym określił jako taka bardziej parabola, bo, jeśli chodzi o tempo akcji. Hmm, czy to...
Wow, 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 wow! Gaś, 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 gaś! Fuck, nie mam... Nie mam straży pożarnej, gdzie to gdzie? Dobra, ekonomia. Gdzie jest straż, straż, straż? Fuck! <laughs> Infrastruktura. Stawa, mieszkalnictwo. Nie, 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 nie. <laughs> Rozrywka. <laughs> Nie, państwo. O, jest remiza. Dobra, szybko, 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 szybko. Go, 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 nie ma czasu. Szybka budowa. I szybko, szybko, szybko. Go, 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 go. Szybko! Come on! Wow! Nie, nie to chciałem zrobić! Fuck! Jezu, ludzie, pali się! No, <laughs> kurde, mylą mi się te przyciski. Jesus Christ, motherfucker! Tak, jednego. Tak, dwóch. Szybko, szybko, szybko. To się ogień rozprzestrzenia! Okej. O, już jedzie, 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 jedzie! Come on, gasić to! O, dobra. No, fuck! O, jest, pięknie, pięknie, pięknie! Dobra, je... O, susza minęła, pięknie.
It's raining, man! Hallelujah!
<laughs> O, matko. Nie no, uwielbiam tą grę za te nawiązania różnorakie. Osiągnięcie odblokowane, nowoczesne rolnictwo. O, fajnie. Acik nam wszedł. Dobra, mieliśmy... Dobra, zajmijmy się może tutaj bezpieczeństwem wszystkim. Posterunek policji postawmy. Może tu się nie da. Nie da się, bo skała. Nie no, ale co tu za akcja się działa przed chwilą? Tu się budynek pali, budynku straży pożarnej nie ma. No ale na szczęście udało się ogień opanować. Dzięki sprawnej i szybkiej... Nie wiem, jak to nazwać. Okej, kolejny eksport o wartości pięciu tysięcy. Dobra, i może wróćmy już wreszcie do tematu. Czyli do Django. Django, Mango, Rango, Fandango i tego typu. Nie, już całkiem poważnie. Odnośnie Django. No cóż, film ten mi się zrobił na mnie wrażenie. Chociaż... No, jak to określiłem wcześniej, ten film była taka jedna wielka parabola. A mianowicie, zaczęło się całkiem fajnie, potem gdzieś tak w po... gdzieś tak w jednej trzeciej filmu akcja opadła, zwolniła tempo, żeby potem na końcu jak rąbnąć do przodu wszystko, żeby ruszyło. Aj.
No cóż, chciałem wystawiać już filmowi ocenę negatywną, no ale niestety film się poprawił pod koniec. I ostatecznie wyszło, że, że mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. No cóż, co prawda miałem takie wrażenie, że głównie przy, właśnie przez cały film, że Tarantino nie, nie miał jakby taki nadmiar sztucznej krwi i musiał ją jakoś wykorzystać. Tak, to był dość... To, to było krwawe kino. Dobra, może plan wykupmy? Tu czynszówkę jeszcze jedną postawmy? No nie no, ale... Naprawdę, tam, tam się po prostu krew tak lała przy jednym strzale, że... że normalnie szok. Chyba że o czymś nie wiem. Ale okej, jak to stało fabularnie i tego typu, jakie, jakieś różne motywy, nawiązania? No nie no, fabularnie stało dobrze. Był tam ten motyw ukochanej głównego bohatera. Gdzie to jest? A, to chciałem. Ukochanej, jej odzyskania. Oczywiście było to wszystko pokazane, co się wtedy działo w osiemnastym, dziewiętnastym wieku, przepraszam. Niewolnictwo, murzyni wszędzie, wykupowani. Była nawet bodajże scena z Ku Klux Klanem. Tak, były. Tak, był właśnie Ku Klux Klan. Była jedna scena <laughs> strasznie przerysowana, ale naprawdę fajne, fajnie wyszła jak dla mnie, no. Gdzie tam, panie? Wybornie wyszła! Nie wiem, nie wiem jak wy, ale mnie po prostu bawią te, takie momenty w filmach, kiedy bohat-, kiedy bohaterowie się po prostu, nieważne czy główni, czy epizodyczni, tylko się kłócą jak bzdu... Okej, pomoc finansowa. I tu jakieś zadanie.
Being such a great country is a hassle, I can tell you. That is why we decided we want something in return. We are imposing a freedom tax on all countries of your caliber.
Mm. Kraje, które, które wkrótce nawiedziemy. E, ale ja nie mam ropy przecież! Dobra, zobaczmy jak wygląda finansowo. Mamy siedem tysięcy, nagroda pięć plus piętnaście do stosunków w U S A. Zobaczmy jak stoimy ze świata. No cóż, skoczy mi to... Nie, może skoczy to do stówki? Pobudzona turystyka. No cóż, chyba mogę na to wybulić. Do portu zawinął statek przywożący.
Dobra, i zobaczmy, jak to nam to wyjdzie. Dobra, ktoś tu jest. Dobra, uniwerek jeszcze zbudujmy. Dobrobyt. Nie, to chyba nie tu, państwowe. Nie. <laughs> Edukacja, no. O, gdzie ja szukam? Chociaż z drugiej strony by się... Może się przyda bank. Śląska. Dobra, rozwój miejski, co by zmniejszyć koszty za budynki. Dobra, tu będzie ładnie. No, już się trochę... Podałby trochę więcej dróg postawić. Dobra, może tak. Nie no, ale mnie naprawdę, jeśli chodzi o Django, to mnie naprawdę ta scena właśnie rozbi- rozbawiła strasznie. Nie no, może spoileruję, może nie. Nie no, praktycznie to jest taki mało ważny element fabuły, więc chyba mogę pozwolić na zdradzenie takiego szczegółu. Nie no, ale naprawdę, takie bzdury mnie po prostu bawią. Autenta- autentycznie. No, tu się budynek zburzył, a co to, to jest chata. Dobra. No cóż, a co do samej strony technicznej filmu, no cóż. Nie ma się praktycznie do czego przyczepić, no. Może poza właśnie tą krwistością. No niestety, co jak co, ale... Nie no, lubię ogólnie jak się coś dzieje, to jak się ewentualnie czasem poleje krew. No ale bez jaj, żeby aż tak? Że ktoś dostaje headshota, a tam, nie wiem, dwa litry krwi? No come on! Ja takiego czegoś to już nie akceptuję, za dużo. Dla mnie za dużo. I zignorowałem w ogóle dekrety. Dobra, wprowadźmy coś może. Hmm. Być anulowany w każdej chwili. Edukacja, wykształcenie. A, ministerstw potrzebuje. Ministrów! Zobaczmy, może ktoś będzie. Edukacja nie, sprawy zagraniczne nie, sprawy wewnętrzne nie. Obrońca je. Do obrony jest poniżej średniej. Dobra, ten odpada. Kurde, nie wiem którego. Czy poniżej średniej? Wyjątkowa odłaka, zdolność przywódcza poniżej średniej. Myślę, że ten się wydaje tak najlepszym kandydatem. Dobra, Fidel Vargas został mianowany ministrem resortu obrony. Coś, coś tam jest? Coś? Jakiś coś? W ciągu zeszłego roku nic nie wyprodukowano w tym budynku, co znaczy... A co to się stało?
Nie wiem, może podnieśmy... Bydła nie ma coś, albo coś? Nie ma gdzieś muciek albo coś? A nie, są mućki! Dobrze. Dobra, może krótko i na temat odnośnie Django. No cóż. Nie ma się praktycznie do czego przyczepić, aktorzy dobrze grali. Film mi się ogólnie spodobał, fabuła dobra. No nie no, chociaż bywały takie momenty z mu, ale końcówka praktycznie filmu wszystko nadrobiła. Te nieciąg-, niedociągnięcia. No a jaką ocenę mogę postawić filmowi? No. Myślę, że mogę takie dziewięć minus, ale tak trochę takie naciągane dziewięć minus. Nie no, myślę, że tak to będzie dobra ocena. Nie no, wiele w sumie nie powiedziałem na temat filmu. W sumie nie wiem, no. Co można powiedzieć, bo by musiały elementy nie, niektóre fabuły zaspoilerować. Już to zrobiłem w końcu. Ale dobra, już się nie będę... Ej! Bo komunikaty mi uciekają do... Jezu! Dobra, obrona. Coś mamy, stan wojenny do broni. Okej. Dobra, ilu już? dziewięćdziesięciu trzech obywateli, zadowolenie pięćdziesiąt dwa procent. Okej, z religią cienko, ze środowiską swobody obywatelskie. Padałoby to podciągnąć, czyli te. Nie, media i edukacja. Nie, mieszkalnictwo może podciągnijmy. Bo wciąż widzę tak szałasy momentami. Boże, co ja w ogóle gadam? Jak zwykle zresztą. Dobra. Myślę, że w temacie Django to tyle. A druga rzecz, którą chciałbym wam omówić, zobaczmy może jak stoimy czasowo. A, spokojnie. I zadanie. Sing.
My son, do you know what all?
Dobra, trochę mało księży widzę jest. No nie no. Może postawmy gdzieś drugi kościół albo coś. Nie wiem, czy mi się to opłaci.
Dobra, cztery tysiące osiemset, cztery tysiące czterysta. Ale nie, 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 jestem na minusie, to nie bardzo. Nie no, niby mogę tak do dziesięciu tysięcy zbudować. Jeszcze. Okej, a drugi temat, który wam chciałem przedstawić i powiedzieć o nim parę słów. No cóż, ten temat to chciałbym wam powiedzieć tak co nieco o asertywności. Tak, kolejny mocny temat w moim wykonaniu. No niestety. I co tu się stało? W ciągu zeszłego roku nic nie wyprodukowano. Dobra. Dobra, tu nie przestawiłem. Tu dodajmy może podolcu. Poświęćmy, poświęćmy co nieco kasy. I wow, kolejne zadanie.
Comrade, we have a plan that will speed up the arrival of the communist revolution by thirty-seven percent.
A nie czterdzieści? Bo tak trzydzieści siedem to trochę słabo. A zobaczmy, jak stosunki z Z S R R. Doskonałe stosunki z frakcją komunistyczną. Zadłużenie jest... Hmm. Cóż, zastanówmy się, niby siedemdziesiąt procent. Nie no, wszędzie mamy ogólnie dobrze, tylko z Unią. I z Bliskim Wschodem jest tak nieciekawie. Efekty dodatkowa pomoc w wypadku katastrof, doskonale z, z frakcją intelektualistów. Dobra, mam dziesięć tysięcy, no. Dobra, ale później. Zajmę się tym nieco później. Póki co muszę poprawić zadowolenie z religii. Dobra, wypadałoby może jakiś przemysł rozwinąć i gdzie to będzie... O, tu. Dobra, tartak zbudujmy. Tak w miarę blisko tutaj obozu drwali. O, elegancko. A czym jest asertywność ogólnie? No cóż, ja to rozumiem tak... Oczywiście, jak zwykle, jak ja to rozumiem, no. Część ludności publicznie domaga się wyborów.